Cześć, z tej strony Mariusz, witam Cię na moim kanale. Jakiś czas temu nagrywałem filmiki o KDSpy, o Publisher Rocket, ale wciąż dostaję wiele wiadomości, wiele e-maili dotyczących tego, którego z tych programów wybrać na sam start. Bo jak dobrze wiesz lub też nie, te dwa programy różnią się ceną. Jeden kosztuje blisko sto dolarów, drugi kosztuje pięćdziesiąt dolarów i tak naprawdę ten pierwszy i ten drugi mają wiele do zaoferowania i w tym materiale pokażę Ci, co jest lepsze. Pierwszy program, który pokażę Ci, będzie to KDSpy, czyli dokładnie wtyczka. I przechodzimy sobie na stronę Amazon i wpisujemy jakieś słowo kluczowe, żeby przeanalizować to za pomocą tej wtyczki. I załóżmy, że dajmy na to, wpiszemy Sudoku for Kids i robiąc analizę, no trzeba by samemu ręcznie wszystko sprawdzić dokładnie, wejść w daną pozycję. Tutaj są dodatkowo te wtyczki bezpłatne, które pomagają, że tutaj mamy ranking i tak dalej, ale powinniśmy wejść do środka tutaj tego produktu, zobaczyć, ile ma stron, ile ma recenzji, jak się często sprzedaje i tak dalej na podstawie rankingu. A KDSpy znacznie to ułatwia i przyspiesza, ponieważ gdy masz do analizy pięćdziesiąt produktów, no to sprawdzanie ich ręcznie zajmuje wiele czasu. Oczywiście można w ten sposób robić, jednak jeśli już siedzisz trochę w tym biznesie, no to jednak wie, dobrze wiesz, że to może być nudne te analizy, tak? Więc przechodzimy sobie tutaj do wtyczki KDSpy, ja już mam ją zainstalowaną oczywiście i klikając tutaj automatycznie wyświetlają mi się wszystkie informacje o dwudziestu pierwszych pozycjach. Tutaj mogę sobie rozwinąć kolejne dwadzieścia i tak dalej, i tak dalej. I na pierwszy rzut oka mam tutaj takie dane jak właśnie ilość rezultatów, uśredniony ranking, uśrednione miesięczne revenue, czyli uśredniony zysk miesięczny na podstawie tego słowa kluczowego, uśredniona cena i liczba recenzji, uśredniona liczba recenzji. Tutaj mamy dodatkowo taki totalny monthly revenue, czyli spośród tych wszystkich produktów pod danym słowem kluczowym, tyle sprzedawcy w ciągu miesiąca otrzymują revenue. Jest to oczywiście średnia danej kwoty, bo tu może się, tu może być rozbieżność bardzo duża, ale to nam już pokazuje jakiś tam sposób, czy warto w to wchodzić w to słowo kluczowe, użyć tego słowa kluczowego, czy też nie. I tutaj mamy popularność, potencjał i konkurencję, więc tutaj jak widzisz już jest na czerwono popularność, tu pomarańczowo, żółto, competition, czyli konkurencja na czerwono, więc tutaj już bardzo ciężko pod tym słowem kluczowym byłoby się przebić. Jest to zapchana dość nisza i jeśli dałbyś w tytule Sudoku for Kids, tak jak tu na przykład, plus coś dodatkowo, to będzie Ci ciężko się przebić przez masę tych produktów, które już tutaj się znajdują yy, na pierwszej stronie. I jak widzisz, pierwsze pozycje ma, zawierają naprawdę bardzo fajny ranking i można by powiedzieć, że jest to ciekawa nisza, jednak ona właśnie może być przepełniona, bo wyników, jak tu widzisz, jest powyżej trzydziestu tysięcy. Nie polecam wchodzić pod takie słowo kluczowe, ponieważ będzie ciężko się przebić. Można próbować, jeśli jest to produkt low content, ale nie będzie to łatwo, żeby się przebić. No ja z reguły tutaj wszystko sobie zawsze patrzę, tu masz wszystkie te dane i zaczynając od tytułu, ilość stron można sobie zobaczyć, cenę danego produktu, yy, uśredniona liczba miesięcznej sprzedaży, więc na przykład pierwsze miejsce sprzedaje się około dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć sztuk na miesiąc. Tak jak mówię, nie są to dokładne dane, bo nigdzie takich danych dokładnych nie otrzymasz. Ma je tylko Amazon i nie upublicznia ich, więc to jest jedynie na bazie algorytmu, na podstawie algorytmu analizowane. Tutaj miesięczne revenue, ile dana osoba otrzymuje pieniędzy, jakie otrzymuje tantiemy za to. Ilość opinii, jak widzisz, tu jest tylko czterdzieści cztery, a potrafi się utrzymać na pierwszej pozycji. To akurat nie jest to, to jest tutaj to. I sales rank, czyli trzynaście tysięcy z kawałkiem, więc to jest bardzo dobra pozycja. Już pozycje poniżej stu tysięcy, tak jak tu jest dziewięćdziesiąt jeden tysięcy, już fajnie zarabiają, więc w przypadku takim, jeśli Twój produkt ma poniżej stu tysięcy, no to już sam widzisz pewnie, że sprzedaje się w kilku lub nawet więcej sztuk dziennie. To była właśnie ta główna zakładka Keyword Results i tu mamy Keyword Analysis i dodatkowo możemy sobie sprawdzić tutaj właśnie ilość stron, czy słowo kluczowe znajduje się w tytule i czy słowo kluczowe znajduje się w, prawdopodobnie w opisie, jak dobrze pamiętam, descriptions, ocena jaka występuje uśredniona, opinia i sales rank. Przechodząc dalej, Word Cloud, tu masz takie propozycje ze słowami kluczowymi, które najczęściej występują pod danym słowem kluczowym i tak jak tutaj widać, to jest top pięć najlepszych używanych produktach, które mają bestsellery. Tu też można czerpać z tego pomysły. I rank tracking, no to to jest jakiś tam rank tracking, pewnie się to jakoś znajduje, nie używam tego. I tu możemy wybrać, tak jak widzisz, U S A, U K, Niemcy i tak dalej. I mamy kilka różnych marketów. I w markecie U K również możemy wszystko sprawdzić. Tak jak widzisz, tu się wszystko pokazuje. Tutaj już mamy większe szanse, ponieważ nie, popularność nie jest tak jak na czerwono, jak w przypadku U S A. I mamy inne produkty, więc warto robić analizy w przypadku produktów low content również na rynku U K i czy też innych marketach. To jest w zależności od Twojego właśnie czasu. Ale no, tak jak widzisz, kdspy znacznie ułatwia ten proces. Ja głównie kdspy używam, gdy analizuję produkty pod e-booki, pod książki i teraz niebawem zamierzam wydać kolejną książkę, kolejnego e-booka, co się wiąże z tym, że wydam e-booka, wersję papierową tej książki, tego e-booka oraz audiobooka. I koszt KDSpy jest to czterdzieści siedem dolarów, jest to tańsza opcja, jeśli chodzi o te dwa programy. I jeśli skorzystasz z mojego linku afiliacyjnego, to śmiało możesz do mnie pisać, będę Ci dodatkowo pomagał tutaj, yy, czy to w procesie zakupu, czy też korzystania z KDSpy. Mailowo możesz do mnie napisać i ja Ci tam doradzę wszystko. Przechodząc do Publisher Rocket, to tak jak widzisz, jest tutaj już normalny program, który pobierasz i instalujesz. I tu mamy kilka różnych opcji i najważniejszą moim zdaniem w przypadku Publisher Rocket jest to właśnie A M S Keyword Search. Jeśli uruchamiasz kampanie reklamowe do swoich produktów, no to bez Publisher Rocket to jest to naprawdę udręka, ponieważ musisz wyszukiwać słowa kluczowe, wklejać je. No stworzenie kilku kampanii po tysiąc słów kluczowych jest to bardzo ciężkie, a w przypadku K D P właśnie tak kampania reklamowa się tworzy, yy, aby zwiększyć szanse na zakup Twojego produktu, musisz pojawić się pod jak największą ilością danych słów kluczowych, które, które ludzie wyszukują. I przechodząc na przykład właśnie tutaj do A M S Keyword Search, tu wybierzemy book i dajmy na to, że chcemy pod słowo kluczowe sudoku znaleźć inne słowa kluczowe, które będą się nadawać świetnie do reklam. To chwilkę się ładuje i jak widzisz, tutaj już się nam wyświetla nie tylko, y, słowa kluczowe, nie tylko normalne słowa, tylko też dodatkowo tytuły, autorzy i tak dalej. I w przypadku reklam można w pełni używać takich słów, czy to autora, czy, czy słów kluczowych takich. Nie musisz się przejmować słowami kluczowymi zastrzeżonymi, bo w przypadku reklamy nie jest to sprawdzane, jednak w przypadku normalnych, normalnych słów kluczowych jest to sprawdzane. I tutaj wychodzi ta część, po prostu czy to eksportujesz, czy zaznaczasz całe i kopiujesz sobie do Excela, później wyszukujesz kolejne, bierzesz sobie New Search i na przykład Kids, dajmy na to, ładuje Ci się, załadowały się kolejne słowa kluczowe i tak sobie kopiujesz. Tu oczywiście można sobie filtrować jeszcze to wszystko, można tutaj wyłączyć, coś włączyć i po utworzeniu tysiąca słów kluczowych uruchamiasz taką kampanię i możesz takich kampanii utworzyć ile tylko chcesz pod różnymi słowami kluczowymi. A jak widzisz, no samemu wpisać takie słowa kluczowe lub je znaleźć, no to byłby to na pewno, będzie to na pewno mega czasochłonne i gwarantuję Ci na sto procent, że nie stworzysz tego tak szybko jak ja w Publisher Rocket. Tak więc jeśli chodzi o reklamy, no to Publisher Rocket jest do tego idealny cały czas. Oni ten program cały czas aktualizują, więc dochodzą nowe aktualizacje, które tam usprawniają właśnie tutaj wyszukiwanie lub też, y, wpisywanie tych, y, słów kluczowych. I nie tylko jest tutaj ta opcja wyszukiwania słów kluczowych pod ka-, pod reklamy, ale też wyszukiwanie samych słów kluczowych, co też jest naprawdę fajne i ja to korzy-, korzystam z tego bardzo często w przypadku produktów no low content i pokażę Ci na tym samym przykładzie. Wpiszemy znów sudoku Jak widzisz, wyświetlają mi się różne słowa kluczowe z powiązaniem właśnie tego pierwszego słowa Sudoku. I tutaj wystarczy sobie klik na Analyze. Uruchamiam sobie zawsze całość tutaj, żeby wiedzieć. Już mam odsłonięte i widzę, ile mam, jaką mam konkurencję, jakie są zyski, wyszukiwania przez Google, wyszukiwania przez Amazon, co też jest naprawdę bardzo istotne. I jak widzisz, jeśli tutaj mam tysiąc pięćset czterdzieści wyszukiwań na Amazon i no to, to nie jest zbyt dobra nisza, bo pod tym słowem kluczowym raczej ciężko będzie się przebić jako Sudoku Large Print. Dodatkowo Competitive Score jest na poziomie wysokim, a tu o to chodzi, aby był na jak najniższym i jak jest na przykład sześćdziesiąt dziewięć, no to jest znacznie lepiej, ponieważ tutaj będzie się łatwiej w-, przez to przebić. I tutaj im mniej oczywiście konkurencji, tym lepiej, ale też muszą być to zachowane wyszukiwania na dość dużym poziomie, bo wtedy ludzie są chętni na zakup danych pozycji, których tak naprawdę nie ma zbyt wiele lub szukają czegoś innego. I właśnie to może być Twój produkt. Kolejną zakładką w Publisher Rocket jest Competition Analyzer i tu przechodząc wpisujemy również słowa kluczowe lub też frazę, którą potrzebujemy przeanalizować. Dajmy na to, a dajmy Sudoku for Kids. Jak widzisz, pokazują mi się te pozycje, które są na Amazonie, więc zamiast wchodzić na Amazon i wyszukiwać i analizować, to mam te wszystkie dane tutaj, czyli w sumie coś takiego jak kdspy. I podane mam no tak samo wszystkie te informacje i możesz sobie tutaj to przeanalizować, możesz sobie uruchomić tutaj i przejść na tą stronę bezpośrednio na Amazon, żeby dokładnie przeczytać na przykład opis lub też sprawdzić, jak to się ma na Amazonie na stronie. Ale tutaj są wszystkie te dane sczytane z Amazon, więc tu powinno być wszystko dokładnie podane. Dodatkowo mamy tutaj zakładkę Category Search. Przechodzimy sobie tutaj i tu mamy różne kategorie i możemy sobie coś tutaj sprawdzić. Children's Book i mamy tutaj podane, czy warto w taką kategorię wchodzić, co też naprawdę pomaga, ponieważ jeśli wejdzie, jeśli dodasz swój produkt w kategorię, która jest naprawdę taka, y, zbita w najlepsze produkty, będzie Ci ciężko wskoczyć czy to na pierwszą stronę, czy to na drugą stronę kat-, bestsellerów, więc raczej polecam znajdować takie kategorie, które są oczywiście odpowiednie, ale które nie są tak mocno przepełnione. I w pierwszej kolumnie mamy, y, ranking ogólny pierwszej pozycji w danej kategorii, więc jeśli bestsellerem w tej kategorii jest pozycja, która jest na pierwsze miejsce w ogólnej kate-, w ogólnym A B S R, no to nie opłaca Ci się totalnie wchodzić. Odrzucaj od razu tę kategorię, a jak widzisz tutaj na przykład jest miejsce tysiąc trzysta pięćdziesiąte drugie, więc tutaj już ta kategoria może być ciekawa, bo żeby uzyskać pierwsze miejsce, czyli żeby zdobyć bestseller, potrzebujesz jedynie pięćdziesiąt siedem sprzedaży dziennie. Może nie jedyna, ale porównując tutaj na przykład do czterystu sprzedaży dziennie lub do dwóch tysięcy sprzedaży dziennie, no to znacznie łatwiej tutaj wbić przynajmniej na pierwszą stronę i załapać się na przykład od jednego do dziesięciu w którejś pozycji. I tutaj dodatkowo jest podane A B S R miejsca dziesiątego, więc to jest czterdzieści trzy tysiące i to jak, jak widzisz, tu jest miejsce dziesiąte, to już dużo łatwiej znaleźć. I aby znaleźć się w pierwszej dziesiątce, potrzebujesz tylko cztery sprzedaże w ciągu dnia, co już jest, no tak jak mówię, łatwe do osiągnięcia. I możemy sobie tutaj kliknąć Check it out i wchodzimy sobie w tą kategorię i widzimy, jak to wszystko wygląda. Więc jak widzisz, przechodząc tutaj sobie na dół, no to tutaj bardzo łatwo dostać się na pierwszą stronę, więc jeśli wstawisz swój produkt właśnie w tą, podka- w tą podkategorię, no to będzie Ci bardzo łatwo dostać się na pierwszą stronę. Nawet widzisz, tutaj są jeszcze jakieś Dino Mile Easter, Coloring Book i można tutaj naprawdę wskoczyć bezproblemowo na tą pierwszą stronę i jeśli Twój produkt będzie naprawdę dobry, będzie się piął coraz wyżej i coraz łatwiej wtedy trafić na pierwsze, drugie, trzecie miejsce w tym, w tej kategorii jako bestseller. Jeśli chodzi o Publisher Rocket, to jest to wszystko. Myślę, że te cztery opcje w tym programie są naprawdę bardzo ciekawe i najważniejszym, moim zdaniem najważniejszym jest właśnie tworzenie słów kluczowych do reklam, bo ja z tego korzystałem i korzystam i będę dalej korzystał do tworzenia coraz to nowszych e, kampanii reklamowych, aby je testować, a i również korzystam właśnie z tej Keyword Search, żeby czerpać pomysły właśnie na temat e, nowych produktów, na temat nowych słów kluczowych, które mogę powiązać z tytułem na przykład i stworzyć daną pozycję, która będzie się sprzedawać. Tak więc jeśli się zastanawiasz, który program wybrać, no to nie mam takiej jednoznacznej podpowiedzi. Aczkolwiek myślę, że lepszym pomysłem byłoby, byłoby wybranie Publisher Rocket, ponieważ no, jest to wyższy koszt, ale na dobrą sprawę i wyszukasz słowa, słowa kluczowe, przeanalizujesz produkty, dodatkowo masz kategorii search, w którym też wybierzesz sobie odpowiednią kategorię i tak jak mówiłem, no tutaj to najważniejsza funkcja, szukanie słów kluczowych pod kampanie reklamowe. I moim zdaniem z tym programem już można fajnie publikować, a zawsze można te analizy dodatkowe robić już bezpośrednio na stronie. Tylko no tak jak mówię, no tu już jest znacznie wyższy koszt i tak samo jak w przypadku programu kdspy, tak i w Publisher Rocket. Jeśli skorzystasz z mojego linku afiliacyjnego, będę bardzo wdzięczny. Dodatkowo oferuję moją pomoc w procesie zakupu oraz w procesie używania. Jeśli nie będziesz czegoś wiedzieć, to ja chętnie Ci pomogę, oczywiście poprzez kontakt e-mailowy i będzie Ci znacznie łatwiej analizować te produkty i oczywiście znacznie szybciej. Jeśli podobał Ci się ten materiał, to proszę Cię o zostawienie łapki w górę, daj jakiś komentarz oraz oczywiście wciśnij przycisk subskrybuj z tym dzwoneczkiem, aby dostawać powiadomienia o każdym moim nowym filmiku. Dziękuję Ci za obejrzenie materiału i życzę Ci miłego dnia. Do zobaczenia. Cześć!